Okej. Będę sobie biegać nartami. Nikodema narty ukradnę.
Dobra. Wiecie, właśnie tak to jest często w życiu. Dla ludzi różne rzeczy są ważne, różne rzeczy są cenne. I każdy ma z nas poukładaną swoją hierarchię wartości. Dla jednego ważne są pieniądze, dla jednego rodzina, jeszcze dla kogoś innego Bóg. I właśnie my jesteśmy takimi ludźmi, dla których Bóg jest na pierwszym miejscu. Powiedz, co się liczy, tak. Jedno pewne, nie ma skutków bez przyczyn. Masz coś do powiedzenia, czemu milczysz? Kto jest na pierwszym miejscu? Co się liczy, powiedz, co się liczy, tak. Jedno pewne, nie ma skutków bez przyczyn. Masz coś do powiedzenia, czemu milczysz? Kto jest na pierwszym miejscu? Co się liczy? Mam coś, co jest cenne niczym olimpijski ogień. Weź to ogarnij, zanim ten świat utonie. To czysty przekaz, który wbija w monotonię. Na mikrofonie znowu płonie rapu płomień, bez fundamentu wszystko w okamgnieniu runie. Kto łamie swe zasady, nie ma zasad. Czy rozumiesz? Czemu spuszczasz wzrok, stojąc w tłumie? Trudniej brnąć pod prąd z głową uniesioną dumnie. Co się liczy? Czemu stoisz w cieniu? Czemu milczysz? Jeśli twoje serce krzyczy. Ej, żyć na przypał to nie wyczyn. Jak ci życie się nie klei, to szukaj przyczyn. Szara codzienność ściąga ciebie jak peleton, zamknięty jak getto, chcesz odetchnąć uno momento. Masz dwie drogi, wybierz jedną, dziś łapie sedno i idź nią na pewno. Co się liczy, tak. Jedno pewne, nie ma skutków bez przyczyn. Masz coś do powiedzenia, czemu milczysz? Kto jest na pierwszym miejscu? Co się liczy, powiedz. Co się liczy, tak. Jedno pewne, nie ma skutków bez przyczyn. Masz coś do powiedzenia, czemu milczysz? Kto jest na pierwszym miejscu? Co się liczy? Elo, lecę jak Jordan nad obręczą. Wiesz, w mojej głowie rymy się ciągle piętrzą. Skrumaj zwrotę pierwszą, czyste tchnienie. Co się liczy? Powiedz, co ma cenę, przeznaczenie. Ej, nazwę to Boga planem. Czas na zmianę, człowiek patrz, co jest grane. To J Z U S jest naszym panem. Kilka lat temu przymierze zawiązane. Oddaję jemu hołd moim rapem, a zatem wiesz, to jest to i w tym tkwi cały patent. Wiesz, nie będę czekał w ciszy. Powiedz, co ma wartość, ty powiedz, co się liczy. Świat skutków i przyczyn w otaczającej dziczy. Otaczający świat każdego dnia nas krzyczy. Depcze wartości ten chory pościg. Trzeba trzymać się Boga w tej szarej rzeczywistości. Tak. Trzeba trzymać się Boga w tej szarej rzeczywistości. I teraz uwaga, wszyscy tutaj zgromadzeni, podłączcie się z nami do tego refrenu. Powiedz, co się liczy. Tak, jedno pewne, nie ma skutków bez przyczyn. Masz coś do powiedzenia, czemu milczysz? Kto jest na pierwszym miejscu? Wszyscy razem głośno, co?
Jedno pewne, nie ma skutków bez przyczyn. Masz coś do powiedzenia? Czemu milczysz? Kto jest na pierwszym miejscu? Co się liczy? Tak jest, co się liczy, co się liczy, co się liczy. Tak to jest.